Cześć, ja jestem Bradylator. Dziękuję wam naprawdę za te 10 tysięcy subskrypcji. Nawet nie zdążyłem zauważyć, jak to szybko przyszło. Miał być specjał na 1000. Dziękuję wam naprawdę. Głównie przez ten jeden film o Giancie 30-letnim, który zdobył milion wyświetleń, ale ogólnie też przez inne filmy. Przygotowałem z tej okazji specjał. Są to funny moments. No nie wszystkie momenty są funny. Po prostu przygotowałem dla was najciekawsze momenty, takie jakie udało mi się nagrać kamerką z roweru, starą, nową, czasem z auta. No i już nie przedłużając, zapraszam na odcinek.
Nie przeszkadzaj, przegrywam. Padłeś? Nie.
Dostaniesz w łeb.
A to jest dopiero poziom pierwszy. Co jest z tym patykiem? Czemu on jest taki mocny?
Jak będę chciał, no to do
O, czołg!
Watch right here, right now, you spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, right round.
Walka byków.
Z wychowawcami. Pierwsza A, pierwsza B. Proszę, żeby udały się te klasy na obiad, tak?
Jedź, Kuba, sam!
Nie, nie tak szybko.
Drugi zawodnik leży.
No i przyklej go.
Dookoła cię wkleimy.
No dookoła, no co jak. Cześć, ja jestem Bradylator. Dziś rywalizujemy o niemalże nowy rower. Będziemy z... Co się stało z napędem przy zmianie przerzutki? Shimano Turniej.
11. No okej. Ma pan niestety ponad 1 promil. Będę musiał pana zatrzymać. Na pewno pan coś pił. Jedno piwo.
Ja mam leki na spirytusie.
Jedno piwo, litr.
Leki.
Leki.
Leki na spirytusie mam.
Dobrze, to dlaczego pan wtedy kontynuował jazdę? Takim.
Bo muszę po ziemniaki pojechać.
Seba! Co?
Czapka mi spadła, jak wjeżdżałem. O, jakaś purchawka! O nie! O nie!
Ja to nagrałem, żeby dostał kaję. O kurde! O! 3, 2, stop. Stop.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji nie tylko mojego kanału, ale też kanałów Poke Barbarzyńca, Ender 2010, Bradylka Zuzek. No i macie tam jeszcze parę linków w opisie. Zachęcam również do pisania komentarzy pod moimi filmami. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.